Jeszcze raz? Tak, do redakcji. No ja tam swoje rzeczy mam wszystkie. Na 18.
Do połowy czy na maksa? Połowy może, 1/3.
To idziemy.
Szanowni Państwo, przedstawiam Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej, generał brygadier Leszek Suski, zastępca komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej, starszy brygadier Tadeusz Jopek, Podlaski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej, starszy brygadier Jarosław Wendt i komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej, starszy brygadier Robert Wierzbowski. Oddaję głos panu komendantowi.
Szanowni Państwo, wczorajszy dzień dla nas, dla strażaków był dniem tragicznym. Około godziny 18:40 wybuchł pożar w Białymstoku w budynku magazynowym jednokondygnacyjnym z podwieszanym sufitem w części budynku. Powierzchnia budynku około 350 metrów. Dwóch strażaków, którzy stanowili rotę, udało się na rozpoznanie i stracili życie. Jak to się stało? Weszli na piętro po stalowych schodach, stałym elemencie tego budynku. Następnie dostali się na podest i z tego podestu takimi podobnymi stałymi schodami zeszli niżej. Podczas pożaru jest wysoka temperatura, duże zadymienie i ograniczona widoczność. Nie widzieli prawdopodobnie, że znajdują się na części sufitu podwieszonego, którego w takim budynku magazynowym nie powinno być. Ten sufit pod nimi się zawalił, jeden zarwał, jeden ze strażaków spadł i zginął. Drugi próbował się wydostać, nie spadł na dół, próbował się wydostać, ale to, że ten sufit się zawalił, spowodowało, że wydzieliła się bardzo wysoka temperatura i niestety drugi strażak nie zdołał się wydostać i również zginął. Jeden z nich to 26-letni strażak, drugi 29-letni. Przyszli do nas do służby w czerwcu <clears throat> 2013 roku. Mieli wszystkie przeszkolenia, skończyli kurs podstawowy, skończyli kurs pierwszej pomocy kwalifikacyjnej, kurs pierwszej pomocy kwalifikacyjnej, skończyli kurs BHP, skończyli również inne dodatkowe szkolenia. Wśród kolegów cieszyli się bardzo dobrą opinią i wśród przełożonych również. Nie mówię o tym dlatego, że już ich nie ma. Po prostu tak było. Byli dobrymi strażakami, sprawnymi również fizycznie.
Jeden z nich osierocił kilkumiesięczne dziecko i zostawił żonę. Drugi w ciągu najbliższego miesiąca miał być ojcem. Proszę Państwa, strażacy, wszyscy strażacy ślubują chronić życie, zdrowie i mienie. W ciągu ostatnich 25 lat zginęło 17 strażaków podczas działań ratowniczych, 15 zostało ciężko rannych. Powołałem zespół, który będzie analizował prowadzone działania w tym obiekcie. Jest to działanie standardowe. Za każdym razem, gdy ginie strażak bądź jest któryś z nich ciężko ranny, taki zespół jest powoływany. Ten zespół został przeze mnie powołany w Komendzie Głównej. Szefem tego zespołu jest mój zastępca, starszy brygadier <clears throat> Tadeusz Jopek. Także wszystkie okoliczności tego zdarzenia, prowadzenia tej akcji będą wyjaśnione. Podczas tej akcji pracowało 50, jednorazowo, jednocześnie 50 strażaków. Rodziny tych strażaków, jak i ich koledzy, którzy z nimi uczestniczyli w tej akcji, dostali pomoc psychologiczną naszych psychologów Państwowej Straży Pożarnej oraz psychologów z policji. Nikogo nie zostawiliśmy samego. Strażaków, którzy byli kolegami, razem byli przy tej akcji, wycofaliśmy, także dalej już nie uczestniczyli w zdarzeniach. Oni bardzo to przeżywali. Zresztą każdy strażak przeżywa śmierć kolegi. No przykro, że tak się stało. Proszę Państwa, śmierć tych dwóch strażaków jest dla nas, wszystkich strażaków, dużym cierpieniem. Jest wśród nas, bardzo żałujemy, jest olbrzymi żal i nie mamy takich słów, którymi moglibyśmy ten żal opisać. Szkoda, że tak się stało. Przygotowujemy się na takie ewentualności, na zdarzenia, żeby do nich nie dochodziło. Ale jak widać, przed wszystkim uchronić się nie możemy. Ci dwaj strażacy byli strażakami służącymi w Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Białymstoku, w jednostce ratowniczo-gaśniczej numer 1, właśnie w tej jednostce, w której jesteśmy. Chciałbym Państwa prosić o uszanowanie Naszego bólu po śmierci naszych kolegów i w pewien sposób ograniczenie pytań czy informacji, szczególnie w takim aspekcie sensacyjnym. Oni zginęli na służbie. Dziękuję bardzo.
Panie komendancie, czy możemy pana zapytać, w jaki sposób będą prowadzone te działania, które mają pokazać, co było przyczyną śmierci i pożaru?
Czy jest zaplanowana już sekcja zwłok, czy coś wiadomo na ten temat?
Sprawę prowadzi prokuratura i policja. I to oni podejmą decyzję w tym zakresie, natomiast na ogół tak jest.
Panie komendancie.
A czy można już powiedzieć coś, ocenić akcję, jak ona przebiegała, czy wszystkie działania były prawidłowe?
To dopiero po przeprowadzeniu analizy będziemy mogli się wypowiedzieć. Ja nie widziałem tam żadnych problemów.
A przyczyna też pożaru?
Nie znamy przyczyny pożaru. Wezwał nas do pożaru właściciel, nie wiem czy obiektu, ale właściciel tego magazynu. W magazynie składowane były sztuczne kwiaty, były opony, było troszkę więcej jeszcze materiału palnego. Sam obiekt nie spełniał takich wymagań magazynowych. Państwowa Straż Pożarna go nie kontrolowała. Nigdy nie jesteśmy w stanie skontrolować wszystkich obiektów w naszym kraju. O niektórych nawet nie wiemy. Może dlatego doszło do tego nieszczęścia, bo tego sufitu by nie było, ci strażacy by nie spadli. I proszę mi wierzyć, ja też jeździłem do pożarów i podczas takiego pożaru jest bardzo wysoka temperatura, zresztą była tak wysoka, że w niektórych miejscach odpadał nawet tynk. Jest bardzo ograniczona widoczność, jest duże zadymienie i nie widać nawet, na czym się stoi. Strażak bardzo często nie wie. Tam nie było również żadnych barierek. No i doszło do zerwania tego sufitu.
Panie komendancie, a skoro
Panie komendancie, ale to znaczy, że
W
wiadomo, że
ten magazyn powinien być kontrolowany właśnie?
magazynowej nie powinno być sufitu, właśnie nie powinno być tego podwieszanego sufitu?
To był sufit.
Właściciel powinien zgłosić, jeżeli chce taką działalność prowadzić?
Proszę Państwa, jedno pytanie na raz, proszę.
Ten sufit był w dużej części palny, w związku z czym nie powinien się tam znajdować.
Panie komendancie, a skoro to pomieszczenie wiadomo było, że jest niebezpieczne, że jest trudne do takich akcji i były takie informacje, że w środku nie ma osób, to czemu taka decyzja zapadła, żeby jednak strażacy wchodzili do środka i przeszukiwali ten teren?
Proszę pani, pani redaktor, każda akcja wygląda inaczej. To nie jest identyczna akcja. Podjął taką decyzję kierujący działaniami ratowniczymi. Gaszenie takich pożarów może być z zewnątrz, może być również od wewnątrz. Bardzo często musimy szybko zlokalizować źródło pożaru. Kierownik działań podjął taką decyzję, wysłał rotę.
I tak się stało. Natomiast czy w taki sposób, czy w inny sposób można prowadzić tę samą akcję zupełnie inaczej. Ja nie chcę się oprzeć w tej chwili na tym magazynie. No powiem, powiedzmy, jest budynek czterokondygnacyjny, pali się mieszkanie na poddaszu, można to gasić jej od dachu, można z sąsiadującego budynku, można z klatki schodowej, można przebijać się z sąsiedniego pomieszczenia w różny sposób. Tak samo i tutaj, można iść z zewnątrz i wewnątrz. Ja nie ocenię w tej chwili, bo działań, do oceny tych działań powołany jest właśnie zespół pod kierunkiem mojego zastępcy.
I co będziecie robić, panie komendancie, w związku z tym? Ponawiam pytanie.
Muszą być dokonane pewne ustalenia, a więc rozmowy z ratownikami, z oględziny, a więc wizja lokalna. Na podstawie tych dokumentów będą wypracowane wnioski i podsumowanie jak gdyby całej działań ratowniczych.
Czy prawdą jest, że już na tym terenie dochodziło do pożarów?
A czy można powiedzieć, czy to był samozapłon, czy to było podpalenie?
Nie, nie możemy nic powiedzieć na ten temat teraz.
To ja zapytam jeszcze raz, czy tam już dochodziło do pożarów? Bo są takie pogłoski, że na tym terenie po zakładach PMB nie jest to pierwszy pożar.
Ten budynek był w gestii syndyka. Także tutaj też chciałbym dodać, że ten obiekt nie podlegał kontroli, ponieważ on był jak gdyby wyłączony z użytkowania. W związku z tym na chwilę obecną trudno powiedzieć i stwierdzić, czy były w nim pożary. Takich informacji jeszcze nie otrzymaliśmy.
Czy są jacyś inni ranni, czy ktoś jeszcze ucierpiał spośród strażaków i czy była ta akcja też prowadzona w kierunku poszukiwania osób, a nie tylko gaszenia tego pożaru?
Zawsze poszukujemy osób. Tak jak powiedziałem, ślubowaliśmy chronić życie, zdrowie i mienie. I zawsze jak przyjeżdżamy, to staramy się sprawdzić, czy kogoś w danym pomieszczeniu, w danym obiekcie nie ma. To nie jest tak, że uzyskujemy często informację, że nie ma nikogo. Okazywało się, że jednak byli ludzie. Dlatego zawsze staramy się to sprawdzić.
Panie komendancie, ja rozumiem, że wstępnie można stwierdzić, że ten budynek nie spełniał norm przeciwpożarowych. I od razu drugie pytanie, jaka temperatura panuje wewnątrz podczas takiego pożaru?
Patrząc po tynku, który tam zaczął odpadać, na pewno było 700-800 stopni.
I pierwsze pytanie jeszcze dotyczące, że już można powiedzieć, że ten budynek nie spełniał norm przeciwpożarowych. Tak? Tak jest, rozumiem, wstępne.
Ja nie mówię o normach, mówię, nie powinno być tam sufitu z tego materiału, z jakiego był. On był ocieplony od spodu styropianem, który podczas pożaru kapie, topi się, nie powinno go tam być. Mało tego, tam było poprowadzonych wiele różnych przewodów, my to wyjaśniamy.
Przewodów instalacji elektrycznej. Zobaczymy, sprawdzimy, czy były poprowadzone w sposób profesjonalny, zgodny z polskimi przepisami.
Dajecie sobie jakiś czas na wstępny raport w tej sprawie?
Nie, nie dajemy sobie takiego czasu. Czasami proszę nie liczyć, że ten raport będzie za 2-3 dni czy tydzień.
Panie komendancie, mieszkańcy pobliskich budynków mówili, że słyszeli wybuch.
Już pani odpowiem na to pytanie. Kiedy ten dach zaczął, tego podwieszanego sufitu, wywoływał takie właśnie wrażenie. To nie zawalił się cały, tylko częściami. Z wysokości kilku metrów, gdzieś około chyba 4-5 metrów.
4-5 metrów.
Był dość ciężki. Spadając, powodowało to właśnie huk, natomiast kiedy spadł, spowodowało to jak gdyby troszkę większe rozgorzenie tego pożaru i powodowało to również taki podmuch i osoby, które były, bo on ten spadał w innych miejscach również ten dach, odczuwały taki wybuch. To nie wybuch, tylko taką falę jakby uderzeniową. To nie był wybuch. Po prostu ten dach spadał.
Panie komendancie, do szpitala trafił jeszcze trzeci strażak. Jaki jest stan zdrowia tej osoby?
No mów, proszę.
Ten strażak zwichnął nogę podczas prowadzonych działań ratowniczych, także nie było to związane z jakimiś poparzeniami, tylko po prostu zwichnięcie nogi.
A czy rodziny strażaków dostały też jakąś inną pomoc oprócz tej psychologicznej, finansową?
Została zaoferowana pomoc przez pana wojewodę, jeśli chodzi o sprawę związaną z uroczystościami, z ceremoniałem, z pochówkiem. Wszystko, każdy strażak, który zginął podczas akcji ratowniczo-gaśniczej, jest pochowany na koszt Państwowej Straży Pożarnej. Również zgodnie z ustawą Państwowej Straży Pożarnej rodzinie należą się, nie będę o tym w tej chwili dokładnie mówił, ale należą się również pewne świadczenia. Natomiast każdej pomocy, o jaką poproszą rodziny, z którymi jesteśmy w kontakcie, udzielimy.
A czy będzie jakaś akcja też planowana przez strażaków? Jakieś złożenie kwiatów, nie wiem, jakiś hołd oddany kolegom z pracy?
Pani redaktor, wyprzedza pani czas.
Mhm.
Panie komendancie, ja mam pytanie. Ilu strażaków zginęło w tym województwie podlaskim? Ilu strażaków zginęło w województwie podlaskim niestety?
Przepraszam, nie usłyszałem. Mówię, w ostatnich 25 latach zginęło 17 strażaków.
Panie komendancie, razem z naszymi, tymi już, ale nie, bez, czyli 19.
Mówię o naszych, nie,
W całej Polsce, tak?
Czyli 19.
Tak, teraz będzie 19. I 15 było ciężko rannych.
Kiedy ostatnio zdarzył się taki wypadek ze skutkiem śmiertelnym
W 13 albo w 11 roku.
Jeszcze doprecyzujmy.
Ale w Polsce czy u nas?
U nas.
W Polsce, ale nie w województwie.
Znaczy mówię u nas, to w Polsce.
Podlaskim w ciągu 25 lat nie było.
Nie było, czyli to jest pierwsza sytuacja w Podlaskim.
Od 25 lat.
Tak?
Okej.
Tak.
Panie komendancie, jeszcze chciałabym tylko, bo nie wiem, czy padła tutaj jasna odpowiedź w tej sprawie. Czy ta hala była kiedykolwiek kontrolowana przez strażaków i czy nie było to wcześniej zweryfikowane, że taki sufit w tej hali nie powinien być, nawet pod względem tego, że istniało duże niebezpieczeństwo pożarowe?
Ten budynek nie był nigdy kontrolowany, nie mamy w swoich dokumentach żadnej informacji, żeby była tam przeprowadzona kontrola. Natomiast ten budynek był użytkowany, nie wiem w jaki sposób, wcześniej, przed laty, więc nie wiem, do jakiego celu był przygotowany. Możliwe, że do celów ileś lat temu był przystosowany prawidłowo. Natomiast do magazynowania tutaj tych materiałów, no już nie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu w takim razie.